Jest mi trochę przykro, że Wiśnia nie odniósł się do mojego filmu, no ale nic. Bardzo starał się on tam wybielić, jaki to jest uczciwy i jak bardzo nie podoba mu się to, że istnieją takie kanały z dramami jak mój. Ja nie wiem, co Wiśnia miał przez to na myśli, bo troska o bezpieczeństwo i higienę na YouTubie to według mnie coś pozytywnego. Nagłośnienie szemranych spraw, jak na przykład złobiec obiektywu, to coś pozytywnego. No ale wiadomo, dla osób chcących robić biznes na mało legalnych rzeczach to nie w smak. I bardzo im się to nie podoba, że ktoś ma czelność podważać ich autorytet i zaufanie. No dobrze, ale Wiśnia nagrał prawie godzinny film, gdzie to się odniósł do, jak to powiedział, dwóch najpopularniejszych filmów na ten temat. Wybrał film od Itsygo, który faktycznie był filmem, który zapoczątkował tą dramę i należą mu się tutaj zasługi, ale wybrał też drugi film od jakiegoś Wasila. Film ten miał zaledwie kilka tysięcy wyświetleń, a nie powiedział za to nic o moim, który miał prawie trzydzieści tysięcy wyświetleń. No nic, ubolewam, może nie zauważył, może fakty w nim zawarte nie były zbyt łatwe do wyjaśnienia, więc łatwiej było wybrać sobie mniejszych przeciwników. Jednak nawet i ja miałem przyjemność dostać napływem jego małoletnich widzów, co tylko obrazuje, że naprawdę to tylko dzieci były celem tej reklamy. Tutaj ode mnie jeszcze jeden taki mały pstyczek w nos do Wiśni. On podśmiechuje się z kanałów o dramach, że to taka moda i to takie łatwe pozyskiwanie widzów. I nie zaprzeczam, że tak jest, ale brzmi to cholernie zabawnie z ust człowieka, który stworzył swój kanał oparty na ciekawostkach z demotywatorów i bezużytecznej. No come on.
Ile w bankomacie jest pieniędzy, to chcę ci powiedzieć, że każdego nominału jest zazwyczaj po tysiąc egzemplarzy, czyli tysiąc razy po dziesięć, tysiąc razy dwieście złotych i tak dalej. A wiesz o tym, że jeżeli chciałbyś obrabować bankomat, to nie udałoby ci to z tego powodu, że kiedy byś chciał otworzyć komory, w których znajdują się pieniądze, to te banknoty wylewana jest farba, po czym ten banknot nie ma już żadnej wartości. Wiedziałeś o tym, że w przypadku koników morskich to nie samice, tylko samce zachodzą w ciążę i rodzą potomstwo. Wiedziałeś o tym, że w Sudetach znajduje się aż piętnaście nieaktywnych wulkanów, które swoją ostatnią erupcję miały aż dwadzieścia milionów lat temu. Spotkałeś się kiedyś z takim zdjęciem, które przedstawiało centrum handlowe w Chinach czy gdzie indziej, w którym to osoby dosłownie ocierały się o siebie, ponieważ było tam tak gęsto. Tam zaludnienie na kilometr kwadratowy jest naprawdę bardzo duże. W Polsce wynosi one zaledwie
No ale okej, Wiśnia nie odniósł się tyle do samych faktów, co do tego, że on nikogo nie okradł. Tam bla bla bla. Faktycznie nikogo on nie okradł, ja też mu tego nie zarzucałem, zarzuciłem mu za to jedno, że jest niemoralny. Sprawdźcie ten mój poprzedni film. Ale po kolei, nie chcę się ustawiać jako eksperta, więc będę zadawał wam tylko pytania, a wy będziecie sobie na nie odpowiadać. Więc po kolei. I weźmy pod uwagę też to, że nie jestem prawnikiem, więc jeżeli coś źle rozumiem, a ktoś się na tym zna, to proszę mnie wyjaśnić. Ja wam pokażę tyle, ile sam byłem w stanie znaleźć i tyle, ile sam wydedukowałem. Myślę, że większość faktów jest prawidłowa, ale jeżeli ktoś ma jakieś zastrzeżenia, to proszę napisać w komentarzu. Wiśnia przyznał się, że oszukał widzów, że ci nie dostaną trzydzieści złotych, tylko dwadzieścia jeden, bo trzydzieści złotych w tytule po prostu o wiele lepiej brzmi. Z drugiej strony to jest jeszcze większe kłamstwo, bo za samo założenie konta dostaje się dziesięć złotych, więc to żadna zasługa Wiśni. Finalnie wychodzi na to, że daje nam zarobić jedynie jedenaście złotych, bo dziesięć złotych i tak mamy już z założenia konta na tej stronie, więc równie dobrze moglibyśmy znaleźć link do tej strony w goglach czy cokolwiek innego i nic to by nam nie zmieniło. Druga sprawa to regulamin tej strony, który ma w nim ujęty punkt: portal ma prawo do zmiany regulaminu bez podania przyczyny. Ten punkt według polskiego prawa jest zabroniony.
Źródła podają głównie tutaj przykłady dla sklepów internetowych, więc prawnik musiałby się wypowiedzieć, ale skoro Urząd Ochrony Konkurencji i Konsumenta zabrania skorzystania z tego typu punktów regulaminu, to jasno jak na tacy można przyjąć, że na strony z takim punktem regulaminu lepiej uważać. A Wiśnia im reklamuje, a później nawet się do tego nie ustosunkuje. Dlaczego to zrobił? Czemu zgodził się na reklamę strony z tak szemranym punktem? I on nie widzi w tym żadnego problemu. Jeszcze ma pretensje do ludzi, że ci zadają pytania i zwracają na to uwagę. Straszne to jest, co on robi. Przejdźmy do wisienki na torcie, Lottoland. Spójrzmy, co wyskoczy nam jako pierwsze po wpisaniu w goglach Lottoland opinie. Pierwszy wynik, który nam wyskakuje, to uwaga na lottoland kropka p l, wiadomości dwadzieścia cztery. Och, kto by się spodziewał, prawda? Przeczytajmy, co mamy tutaj napisane. Czy spółka Lottoland jest częścią spółki Totalizatora Sportowego? Nie! Lottoland to zagraniczna firma, która w żaden sposób, z którą w żaden sposób nie współpracujemy. Lottoland, a także inne firmy pośredniczące w zakupie produktów Lotto nie mają zgody na wykorzystywanie naszych znaków towarowych, a tym bardziej na sugerowanie, że współpracują z totalizatorem sportowym. Dodam, że o działalności takich firm informujemy każdorazowo odpowiednie służby, w tym przypadku służbę celną, która ma wszelkie uprawnienia i narzędzia, by sprawdzić, czy i w jakim stopniu zostały przez dany podmiot naruszone przepisy ustaw o grach hazardowych. W skrócie, Wiśnia reklamuje stronę, która oficjalnie jest skamem, oszustwem.
I teraz musimy się zarejestrować, ale na stronie Lottoland.
A w skrócie działa tak, że wy płacicie im kasę, a oni w waszym imieniu kupują kupony do totolotka za granicą. Tam je wypełniają i wysyłają za waszą kasę, licząc na to, że ktoś z was trafi szóstkę, czyli kilka milionów euro. Jak to się uda, wtedy pewnie cały interes zwijają, stronę zamykają, a wy jesteście w dupie, bo kupon mają oni. Więc to od dobrej woli tej strony zależy, czy dostaniecie swoją kasę. Pytanie, czy będą tacy chętni wam wypłacić wasze parę milionów euro, kiedy nie będą musieli tego robić, bo tylko, bo tylko oni będą mieli kupon. Prosty wałek, prawda? A teraz policzcie sobie. Wiśnia w jakimś ze swoich filmów albo wpisów powiedział, że z jego promocji skorzystało już cztery tysiące widzów. Więc policzcie, każdy jego widz musiał kupić wpierw na Lottolandzie sześć kuponów za minimum dziewięć złotych i je wypełnić, co daje nam dwadzieścia cztery tysiące wysłanych kuponów Totka, z czego dam sobie rękę uciąć, że dziewięćdziesiąt dziewięć procent osób wypełniających te kupony o tym zapomniała, czyli nawet jakby udało im się wygrać pięć euro, czterysta euro czy sto milionów, to nikt tej wygranej nie odbierze, bo po prostu zapomną o istnieniu tej strony. Genialny biznes. Ludzie za swoje pieniądze sponsorują ci kupony Totka. Wystarczy, że co dziesiąty zarobi, nie wiem, pięć euro, to nie dość, że ci się to zwróci, to jeszcze zarobisz. A przecież logiczne jest to, że żaden z widzów Wiśni nie wróci już na tą stronę i nie odbierze swojej ewentualnej nagrody.
Dogrywam teraz małą poprawkę, która jest już po nagraniu całego filmu i teraz do mnie coś dotarło, że to, co przed chwilą powiedziałem, to jest to, co strona chce, żebyście myśleli. Z tego, co gdzieś wyczytałem, bo ta strona to nic innego jak zakłady bukmacherskie. Wy się z tą stroną zakładacie o to, że podane przez was numery padną w następnym losowaniu. Oni nie wysyłają żadnych kuponów. To jest po prostu zwykła bukmacherka. Tak jakbyście obstawiali mecz w piłce nożnej, czy będzie remis, czy wygra ta drużyna, czy ta drużyna. Tutaj obstawiacie za to, jakie, jakie numerki wpadną w nowym totolotku. Na samym dole strony też jest taka ciekawostka, widnieje tam też bardzo fajna notka. E U Lotto Limited posiada licencję zezwalającą na działalność wydaną przez rząd Gibraltaru i uregulowaną prawnie przez gibraltarskiego komisarza do spraw hazardu. Czemu zdecydowano się na Gibraltar? Może jakiś prawnik nam o tym opowie. A teraz może poczytajmy komentarze pod artykułem. Kazimierz Kowalczyk. Lottoland to banda oszustów. Chciałem wypłacić pieniądze, to tylko umożliwili parę groszy wypłacić. Banda złodziei. Wrzesień dwa tysiące szesnastego roku. Ale biorąc pod uwagę, że opinie były pisane już o wiele wcześniej, to są pisane przez faktycznych ludzi, którzy prawdopodobnie mieli styczność z tą stroną. Bo nie zakładam inaczej. Sylwester Wacławek. Wpłaciłem na moje konto Lottoland sto złotych. Nie wykorzystałem tych pieniędzy i poprosiłem o zwrot owych stu złotych. Warunkiem zwrotu miała być weryfikacja, do której kazali przysłać kopię dowodu osobistego, dwustronna lub paszportu. Wysłałem skan paszportu, zakrywając wcześniej mój podpis w paszporcie. Okazało się, że zakryłem dane i nie mogą zweryfikować mnie, w związku z czym pieniądze nie zostaną zwrócone. Sprawa oczywiście zgłoszona na policję, chociaż wątpię, że odzyskam pieniądze. Przestrzegam przez Lottoland. Czy macie jeszcze jakieś wątpliwości, że Wiśnia zareklamował stronę, która okrada i oszukuje ludzi? Czy Wiśnia nadal jest taki fajny? Czy nadal będziecie go popierali? O, zarobiliśmy sobie dziesięć złotych, ale on jest fajny. Nadal będziemy się na to zgadzać? Nadal będziemy to akceptować? Oszuści za każdy zakład pobierają ekstra prowizję siedem złotych. Oszuści, brak wzmianki na ten temat w regulaminie. Kwiecień dwa tysiące szesnastego roku, więc teraz niech każdy, kto skorzystał z promocji Wiśni, niech sprawdzi, czy może nie ubyło mu jednak siedem złotych ekstra. Za każdorazowy, za każdorazowy zakup jakiegokolwiek losu z karty kredytowej, debetowej przypisanej do konta pobierana jest dodatkowa prowizja siedem złotych, o czym Lottoland nie informuje, który nie informuje w regulaminie, który jest tylko po angielsku, to też zwróciłem w poprzednim filmie. Myślałem, że nigdy nie dam się nabrać oszustom w sieci, no ale stało się. Ten Lottoland to przestępcza organizacja i nie mam wątpliwości. Regulamin w języku obcym, brak możliwości odstąpienia od umowy, opłata za zapłatę kartą kredytową, opłata za zapłatę kartą kredytową. Teraz właśnie się wszystko wyjaśnia, dlaczego Wiśnia kazał wam zapłacić kartą kredytową, a nie PayU czy PayPalem, czy inną metodą, czy inną metodą natychmiastowego przelewu, jak przelewy dwadzieścia cztery, tam były też inne opcje. Dlaczego Wiśnia powiedział, żeby zapłacić kartą kredytową? Teraz to do mnie dotarło.
Czemu kazał wam zapłacić kartą kredytową, skoro były inne opcje zapłaty? On powiedział, że to jest dla niego najwygodniejsza metoda. No bo po co, jak, są, jak można zapłacić od razu z konta bankowego, gdzie wszystko jest czarno na białym, jest jeden przelew i koniec kropka. Nie ma jakichś ukrytych dopłat, nie ma jakichś ukrytych transakcji. Czemu on wam kazał skorzystać z karty kredytowej, gdzie podajecie pełne swoje personalia i pełne potrzebne informacje na temat karty kredytowej? Opłata za zapłatę kartą kredytową. Pytam się, jeżeli nie mają pozwolenia na prowadzenie gier hazardowych i powołują się na państwowy totolotek, to czemu ten ostatni nic z nimi nie robi? Dlaczego banki obsługują bandycką firmę? Nadal mówi, nadal Wiśnia jest czysty, nadal Wiśnia nie reklamuje scamu, nie, to wszystko są jakieś zmysły, co? Przecież on kasę wam rozdaje, kasę wam rozdaje. To jest, on robi to z dobrej woli, on robi to z dobrego serca, on ma taką dobrą duszę. Powiedz, ile ci zapłacili, powiedz Wiśnia, ile ci kasy za to zapłacili, ile ci kasy za to, pokaż przelew, ile ci za to zapłacili i co ci napisali. Bo dam sobie rękę uciąć, bo widziałem inne reklamy tej samej strony u innych youtuberów, to zakładam, że każą wam mówić, że to jest na cele charytatywne. Wszyscy, którzy reklamowali tą stronę, mówili, że część kosztów pójdzie na cele charytatywne. Nikt nie powiedział na jakie, mówili, że pójdą na cele charytatywne, czyli to jest jakaś odgórna inicjatywa od tego reklamodawcy, by to mówili i zakładam, że to z kartą kredytową też jest od tego reklamodawcy. Nie zdziwiłbym się, jakby ten, jakby ta osoba, która im kazała to reklamować, płaciła im ekstra za to, żeby pokazali płatność kartą kredytową. Czemu kazał wam powie- On mówi, że kazał zapłacić kartą kredytową, bo to jest najwygodniejsze, ale były inne opcje zapłaty. Czemu nie powiedział, że okej, nie macie karty kredytowej, to zapłaćcie tak lub tak? Czemu kazał wam wziąć kartę kredytową rodziców, a nie kazał wam zapłacić innym metodem przelewu? Czekajcie, zobaczę, jakie są jeszcze tu metody przelewu. Czekajcie. O, macie przelewy, macie DotPay i macie PaySafeCard. Czemu nie kazał wam zapłacić PaySafeCardem, który jest takim najbardziej uniwersalną metodą płatności, która jest idealna dla dzieci na przykład, gdzie nie ma waszych danych, nie ma nic, gdzie nic się nie może stać. Czemu kazał wam płacić kartą Mastercard? Czemu się tak uparł na swoim filmie i podkreślał wielokroć, że płaćcie kartą kredytową? On tam później dodał, że to robił dla swojej wygody. Ale on nie robił tego dla swojej wygody, bo nakłaniał widzów, żeby płacili tylko tą metodą. Nie zasugerował wam, że możecie równie dobrze zapłacić przelewami, DotPayem, PaySafeCardem. To brzmiało że tak, że musicie zapłacić obowiązkowo kartą kredytową, że jak zapłacicie czymś innym, to może wam tego nie zaliczyć. Nawet nie wspomniał, że można płacić czymś innym. Czemu tego nie zrobił? Tu już się lampka taka czerwona powinna wam zapalić, że to już z góry był scam. On o tym wszystkim wiedział. On
Jeżeli nie masz karty, weź od swoich rodziców i wytłumacz im, o co chodzi. Założę się, że na pewno pozwolą ci z tego skorzystać. Więc przechodzimy teraz do sedna sprawy. Teraz założyliśmy konto na tej stronie. Co nam to daje? Daje nam to możliwość zapłacenia. Mianowicie, tak jak wam mówiłem, potrzebujecie karty, na której jest dziewięć złotych. Jeżeli ktoś z was kupuje przez kartę, wie, jak to się robi. Oczywiście możemy sobie wybrać jeszcze inne metody zapłaty. Tu macie wszystko po lewej w pierwszym punkcie.
Oczywiście, że oszustwo. Proszę mi pokazać stanowisko w Gibraltarze, cytat, Giblar, cytat gibraltarskiego komisarza do spraw hazardu, na którego owa, owa spółka się powołuje. Jest to opisane na stronie internetowej Lottoland. Śmiechu warte. Bez numeru zezwolenia, bez numeru jak w Polsce odpowiednika K R S. Nie ma czegoś takiego jak wyżej wymienione stowi- nie ma czegoś takiego jak wyżej wymienione stanowisko. Wystarczy zadzwonić pod numer ambasadora Gibraltaru w Polsce i w Europie, czyli konsulatu Wielkiej Brytanii, bo ten twór pod to królestwo podpada. Mega oszustwo. Czytajmy dalej komentarze. To są oszuści, nie mają zamiaru wypłacać wygranych. Oczekują, że będą przeznaczać pieniążki tutaj zarobione na kolejne gry. Wynajdują dziesiątki sztuczek, domagają się przekazania wszystkich możliwych danych osobowych i bankowych. To jest ta lampka, która się i cygo zapaliła, że proszą was o wszystkie dane. Każdy, kto się tam zarejestrował, dał, dał im wszystkie dane. Nie, ja nie wiem, jak ta strona jest chroniona, nie wiem, na jakiej zasadzie działa, nie wiem, jakie mają możliwości wglądu w te dane, ale w momencie, kiedy oni proszą o skan dowodu osobistego dwustronny, tam ktoś napisał, że prosili go o dwustronny skan dowodu, gdzie skan drugiej strony z PESEL-em jest zabroniony, można to zgłosić na policję. Ta strona domaga się obu stron zdjęcia waszego dowodu osobistego, żeby wypłacić nagrodę i pieniądze. Ta strona jest oszustwem i bukmacherką, a Wiśnia to reklamuje. I podłącza się pod... Oszukał właśnie w tym momencie swoich widzów przez swój brak zainteresowania i przez żądzę zarabiania pieniędzy i jeszcze ma czelność nagrywać film, w którym to się wybiela. W dodatku nie ustosunkował się na mój film, gdzie było trochę więcej dowodów, bo było mu wygodniej się ustosunkować do filmów, do filmów słabszej jakości. Po prostu nie bójmy się powiedzieć, że tamte filmy były po prostu gorsze, miały mniej zawartości. Nie mówię, że mój był idealny, bo oczywiście, że nie był. I one się też nawzajem dopełniały, ale jednak mój był najdłuższy. Mój miał tam najwięcej rzeczy wymienionych i nie ustosunkował się do mojego, tylko wybrał dwa poprzednie, z czego jeden był jakiś w ogóle beznadziejny, miał chyba trwał minutę. I powiedział, że ustosunkował się do dwóch najpopularniejszych filmów, z czego mój był chyba, nie wiem, czterdzieści razy bardziej popularny od tego, do którego się ustosunkował. Więc bardzo nieładnie tutaj Wiśnia za taką manipulację i brak zainteresowania tego, co się reklamuje.
Nikomu nie ufaj w stu procentach, bo
Mi możesz ufać w stu procentach, bo z tego co wiem, nigdy nie sprzedam żadnego bullshitu, który was by okradł.
Czy mogę już oficjalnie powiedzieć, że Wiśnia zareklamował swoim małym widzom, bo średnia wieku to między osiem a trzynaście lat, oszustwo, przekręt, a w dodatku bukmacherkę, która jest dozwolona od lat osiemnastu. Nawet na stronie jest napisane, że trzeba mieć ukończone osiemnaście lat, by brać udział w zakładach. Czy Wiśnia właśnie nie nakłaniał swoich małoletnich widzów do złamania prawa? Czy Wiśnia również nie złamał prawa, reklamując zakłady bukmacherskie? Czy każdy, kto skorzystał z promocji Wiśni, stał się teraz przestępcą? Bo jak czytam na rządowej stronie ministra finansów, jest tam napisane: Zakazane jest urządzanie gier hazardowych przez sieć internet oraz uczestniczenie w grach hazardowych urządzonych przez sieć internet. Tutaj macie listę siedmiu stron, które są zaakceptowane i z których można korzystać. Oczywiście w skład tych stron nie wchodzi Lottoland, czyli każdy, kto skorzystał z tej strony, zgodnie z artykułem osiemdziesiąt dziewięć ustawa jeden punkt trzeci karze pieniężnej podlega uczestnik w grze hazardowej urządzonej bez, bez koncesji lub zezwolenia. Jedyny wyjątek od powyższej zasady stanowi tutaj artykuł, który stwierdza, że karze pieniężnej nie podlegają uczestnicy loterii promocyjnych, tutaj, że gier bingo, że takie na, tylko na, na, na zabawki, na fanty, na jakieś przedmioty. Za złamanie tego artykułu karze grzywny do stu dwudziestu stawek dziennych podlega kto na terytorium Rzeczypospolitej uczestniczy w zagranicznych grach losowych lub zagranicznych zakładach wzajemnych. Czy Wiśnia i jego widzowie stali się w oczach polskiego prawa przestępcami? Na to pytanie musi odpowiedzieć wam prawnik. Możecie być wdzięczni Wiśni, bo prawdopodobnie dzięki niemu naraziliście się na prace społeczne lub kilka tysięcy złotych kary. Ja nie jestem tutaj od osądzania. Chciałem, ja chcę tylko uświadomić, taki jest mój kanał. Tak jak Wiśnia powiedział, że, dram, że kanały z dramami są tylko po to, żeby uświadamiać i rozpowszechniać jakieś informacje. I dokładnie, ja od zawsze prowadziłem ten kanał z taką myślą, żeby nagłaśniać jakieś sprawy.
Gdzie płacisz, bo to jest bardzo dobra rada. Uważaj, gdzie płacisz i uważaj, kogo oglądasz. Pieniądze można szybko stracić, jeżeli się podaje swoje dane na jakichś nieoficjalnych stronach i coś tego typu.
Ale dobra, już koniec mojego gadania. Tyle ode mnie, zostawcie hejta, łapkę w górę i dwa złote na Patronite. Ja całuję was czule i do usłyszenia.